Odpoczęło, odpoczęło. Dobra, lecimy, no. A lagar na Gurnisona. On co z bomby rysuje? Oj, chyba nie lubi warriorów bez bady. Oj, chyba nie. Monere. Uuu, na Edrika. O. A, zagrajmy. Zagrajmy chyba. Wezmę to, odstawię, bo na chuj mam to odciągać ze sobą, nie? Useless. Warrior na Q, no ale on też ma Edrika, nie? Więc też ma Warriora. Więc Monera no powinna większe tempo kręcić. Ty, ale to było całkiem, całkiem ciekawe. A co to będzie? Acid Waves. Zobaczymy, co to jest. Czyli wchodzę tu, wchodzę tu, zbieramy tu, pach, pach i do góry, no. Przejebałem lasta widzu, niestety, no. Owka, logo, scouting level 1 farci. Scouting dobrałem teraz. Gdzie farci? W sumie nie będę brał tutaj tej chatki. Dlaczego? Bo reszta moich scrolli jest tam. Ale co, no wezmę cały ten bajzel ze sobą. Zrobię gildię. Wydaje mi się, że zrobię gildię i wykupię burzaki. Tak. Dobra, czyli muszę zrobić tak, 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 tak i tak. Dobra, wyjście będzie szybkie, więc super. 1, 1, 4 będę na zamku. Oho, chyba że mnie tutaj droga pokrzyżuje plany, ale na razie nie. Zastanawiam się, czy ja nie chcę po prostu zagrać Feniksów? Zostawianie tu gildii jest rozsądne. Za jedno DD. Za jedno DD, dobra, kiedyś się zawsze jeszcze przyda, nie? Tut, tut, tut. Czy to powinny być Feniksy, czy to powinien być Olin? Tut, tut, tum. O, wejdę do zamku. Tak Feniksów nigdy nie robisz? Rzadko kiedy robię, no, zgodzę się. Dlatego się zastanawiam, bo gramy na Kasla. Trzymany, trzymany. Tutaj czapka do many trochę cięższa do zdobycia, ale jest do zdobycia, tak? No tutaj mam 3 duele Benka, więc może? Olinowanie opcja Sleeper też tak mi się wydaje. Siema pani Paulo, witam, witam, dzień dobry, całuję rączki, witam serdecznie. Kiedy ciąg dalszy turnieju? Jak kopcie rozegrają swój mecz, bo nawet nie wiem, na kogo miałbym grać aktualnie, widzu, no.
Karacha zawsze robi, dlatego wygrywa, nie zawsze robi. Nie zawsze wygrywa. Dobra, czyli co, bierzemy... Biorę chyba w tej turze po prostu prostą rotację chyba zrobię. Wydaje mi się, że wjadę to, wjadę w to, wjadę w to. Bo magię chyba trzeba będzie kupić szybciutko, nie? Chyba tak. Elemental Confluxy musiałbym opluć na rzecz puszek. I musiałbym tych puszek naprawdę sporo pompować. Pompuj, pompuj by było. Dobra, zrobię sobie burzaka, wydaje mi się, że od razu. Dobra, tak, tak. No, chyba po prostu wjeżdżam w temat, nie? Ten dobiega chujek, ten chujek dobiega. Ale raczej nie powinien mi... <gasps> Jasny gwizdyk. Nie powinien burzaka zastrzelić, nie? Nie. Dobra, expert scouting. No dużo mi nie pokazało. Myślałem, że jeszcze gdzieś tutaj bardziej tą wizją wyciągnę to. Soj w tombie, idziemy po tego soja wizu z bomby, no. Xy, walić, walić te. Ring minus moral. Mhm. Miał być soj, oszuście. Widzu obiecał, widzu oszukał. Tu mam jakąś czapkę wcześniejszą do many, to może tą czapkę do many byśmy zrobili? Może bym zrobił tą czapę do many i pobiegł w dół. Tutaj jeszcze jakieś już puszki pokazują. Tylko do tego wszystkiego musiałbym finalnie i tak dograć tego. Musiałbym dograć stajnię. Stajnia też kosztuje. Mhm. Dobra. Minoski. No niby tych zbój za dużo nie ma. Ale to wiecie co? Wezmę sobie Regnemanę. Wezmę sobie Regnemanę. Dokupię również tego, niech będzie i regnięcie many. Bo z Blessem wydaje mi się, że ja zrobię wszystko tutaj bez problemu. Tak. Czyli co? Próbujemy Feniksy? Próbujemy chyba Feniksy. Dum. Dum, dum. Tutaj dwa duele na raz, tutaj jeden można zrobić any day, any time. Tutaj no jakiś nek by wpadł, tylko ja potrzebuję siana. To ja nie wiem, czy bym nie zrobił tych minusów. A co jeżeli bym zrobił... A może jakbym zrobił trolle, treasure i neck z tombem i mówił widz, że w drugim tombie jest soj. No jak mnie teraz oszukasz, to cię banuję, ok? Dobra, uniwerek.
Dobra, ciach, ciach. Najpierw puchy. Ty, te puchy też się takie bym powiedział. Fajne wydają. Czy ja muszę blesować? Nie muszę. No to pewnie piksy są, nie? Oj, tutaj siana za dużo nie dostanę. Ajajajajaj. To, no nie wiem, znowu musiałbym się cofnąć, żeby tą magię kupić, tak jak mówiłem, tak? Bo jeżeli tutaj coś dopalę, nawet flya czy coś, to potem jest taka dupa trochę zbita. No Neka mógłbym wtedy sobie odpuścić, ale jeżeli spary teraz flya, nie, no raczej jeżeli chciałbym te Feniksy jakkolwiek zagrać, to jeżeli kupię magię, to to będzie miało ręce i nogi. Jeżeli nie kupię magii, to nie będzie miało ani rąk, ani nóg. Dobra, nie sobie tylko gąsior stary. No w sumie jakby była gąska albo kopium, to byłbym nawet bardziej za. Bardziej, że ja już muszę... Czekaj, a to jakby było w drugim. Trzeci, czwarty, piąty, szósty. Nie, czekaj. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy. Czyli jeżeli zrobiłbym jeszcze teraz up rusałki, to powinniśmy się wyrobić, tak? Tylko że musiałbym wtedy budować co turę. Podaj tytuł tego kawałka, łupie nieźle. O, trzymaj. Tutaj. To było to. Dobra. Co tutaj mamy? A ja miałem taką dobrą listę ostatnio, kurde. Dobra. Op, musiałbym ją znaleźć. Aligator stary? Spoko, spoko, już bez tych aligatorów. Chyba że w next zrobić to i zrobić tego pierwszego Feniksa, żeby się też odciążyć, bo jak się człowiek odciąży, to i szybszy będzie. I wtedy co? Wtedy no dwa dedeki by trzeba było mieć. Chyba że Naga Bank? Tu. Kupimy ziemię od razu. Najgorsze jest to, że jak ja kupię te piksy, to te Firebirdy mnie wyjebią w powietrze, nie? Więc też średnio. Chyba, że pójść na te minusy. Bo jeszcze jest opcja, że już sobie odpuścić. Nie no, w sumie nie wiem, czy bym chciał to odpuszczać. Niekoniecznie. 2, 7, 1, 4. Więcej zamków ma, więc możliwe, że kupuję magię. No bo ja robię teraz latarnię.
W sumie pod te Feniksy bym powiedział, że ciężko z surowcem mapa wygląda. No bo tu mam Nagabank, tu mam małe surki. Tutaj tyle też byle nic, tyle co nic. Tutaj też, no tak. Nie wiem, czy to jest kurna mapa pod Feniksy z drugiej strony. Jest? Moim zdaniem niekoniecznie, cholera. Tu DD, tu zrobić to i wtedy DD. No nie wiem, nie wiem. Musi być. Znaczy duele są spoko, mówię, duele są spoko rozstawione, te trzy na pewno. A ile ich jest? 6 chyba? Chyba 6, nie? Plus 100. Ja on zeruje timer już. W 1, 2, 1. Chyba tam jakieś ostre kajtowanie treżuraczka odchodzi, no. O Boże, po co tego chłopa dali do tej nuty? Tak niszczy vibe tej nuty, że to jest głowa mała. Jest parę takich nut, że ktoś wypierdala ze swoim pseudorapem i rozpierdala całą piosenkę. Jasny gwizdyk, no. Ja sobie pierdzielu, półtora roku minęło jak jeden dzień. Proszę o Michasia za słupka. Panie Babasie, ślicznie dziękuję za 18 miesięcy subskrypcji. Witam serdecznie. I no nutkę niedługo zapodamy, na Wispa. Na Wispa mi jakiegoś Michasia zapodaj. Chyba że mam ci wybrać. To prawda, tak samo z tym na B, co z braćmi pierdolę zgrajkuje. Ta, no, co on tam wkurwiony wjechał w te górą ty, górą ja. Tragedia. Tak jak czerwony szympans Wiśniewski wszystkie nuty zniszczał? Panie Darku. Panie Darku, bo ja pana stąd wygonię. Ty on timera nie ma. Dobra, dawaj ziemię. Nie, no z Blessem chyba będę robił temat, nie? Wybieraj pan. Dobra, wybierzemy. Dobra, czy ten dobiega? Nie dobiega chyba. Ten zbija 6, to zbijmy 6. Tutaj jeszcze bym ze dwa razy ściągnął do tyłu. O, i elegancki split zrobiony, widzu. Bardzo elegancki. Dobra, czapa. Dostaję rusały. Dobra, lecimy teraz z tym. Dobra, i tak. Sonlak, dziękuję bardzo za 8 miesięcy subskrypcji. Witam serdecznie. Smile face, smile face, śliczniki. Dobra, ciach, ciach, ciach. Ciach, ciach, ciach i ciach. Co dalej w turnieju do Pani Dobrodzieju? Nie wiem, czekam na opa. Czekam na opa, widzu. Jak będzie op, będzie turniej, ok?
Nie za bardzo mogę sam ze sobą zagrać. Jakieś tam śmieszne staciki mi przychodzą, nie? Ty, ale to jest los Switchy. Do tego gołębia. Ja się teraz zastanawiam, czy ja się znowu nie cofam, ale takie cofanie do przodu, do tyłu cały czas latanie średnio mi pasuje, więc chyba się wpierdalam. No tylko, że ja mam manę na 2 dedeki i mam minus moral. Jak mi wszystkie piksy wyjebią, to już w ogóle będzie Lipton. No bo ja liczę 2 dedeki w Nyx, nie? Ty, jadę mi wszystkie... No kurza stopa! Ty, ja jeszcze nie mam czym kontry ściągnąć. Jasny gwizdyk. Aha! I dalej nie mam czym ściągnąć kontry. No powiem ci, że lipa z tym Firebirdem chyba będzie Wizuniu. A, wydaje mi się, że będzie lipa. Ja kupuję tego łobuza, of course. Te Nyxy po ryju wystrzelać to też będzie, bym powiedział, ciężka sprawa. Oho! Ale chyba nie aż tak ciężka, co? Do poddania giera? No wydaje mi się, że po prostu nie był biom na Feniksy, ale zaraz, zaraz się dowiemy. Zaraz się wszystkiego dowiemy. Kują! Kują mocno. O, o. Oho! No są kłopoty, są tarapaty i to duże. Ja nie wiem, czy ja nie muszę dorzucić Blessa albo Bolta. No to niby jakąś puszkę dostanę, nie?
No tak bym powiedział, ciężko. Tutaj dostaję coś. Tutaj musiałbym dobić. Tu już muszę dobić dwa dedeki. Jeżeli nie dobiję tu dwóch dedeków i nie siądę na tym kastlu i nie zbuduję coś w konfie, no to nic nie będę już miał w tej grze. Dobra. Dwa dedeki, są dwa dedeki. Dobra, 2 DD są. 2 DD, odciążenie gildia. A tutaj ołtarz wody. No many będę miał wpytę, ale armii nie mam, nie? No to ognia. Mamy dziewiąty, praktycznie 10. level, więc wydaje mi się, że pójdziemy zrobić. Ty, jeszcze te duele gołębia trzeba zrobić, nie? Więc ciężko. Farma magią? No będę boltował, będę boltował. Mamy 11 SP, coś tam robię. To template? Duel widzu. Mhm. No ten polcik co zrobił, nie? Rób topkę. Nie no, topki to jeszcze nie dam rady. Chciałbym, ale nie damy rady. Zrobię te lisze. Jeżeli zrobię te lisze, o ile je zrobię. Tu! 40 liszy, aha. No tak bym powiedział, nie najlepiej. Burzaki, burzaki, aha. Punkty papa? Nie no, jeszcze papa to może nie. Czekaj, dwójkę Olgę podniosłem? Podniosłem chyba, nie? Murarmia. Spokojnie, odbudujemy. Nie poddawaj się widzu. Ja się nie poddaję, ty również. Ty również się nie poddawaj.
Ja zrobię to z buta. DD tu zrobimy tu, dobra. Już klepnął? Widzu nie klep. Widzu nie klep. Wstaniemy z kolan. Widzu nie klep, wstaniemy z kolan. Na spokojnie trzeba rozgrywać grę. Tu zrobimy boot, boot, DD. Tam portal, DD boot. Dobra. GG. Oj! Mr. Fizyk gdzieś tam się potknął i zobaczył pewnie te staty i był w strachu. No. Wyzerował timera. Ajajaj, ajajaj. GG TFP. Mr. Easy. Next. No, tragedia, tragedia. Był w strachu, widział te staty, o, wywalił się. W takim strachu był, że się chłop wywalił jeszcze. No, zginął. Zginął śmiercią tragiczną. To co, i taki drugi kastelek się nie przytrafił, co? High-rollowy. Oj, nie, nie, nie.